Dzień dobry pan!
Dobry.
Policja drogowa, młodszy aspirant. Jakiś dokumencik tożsamości od pana poprosimy.
Już.
Interwencja nagrywana.
Mhm.
Co się dzieje, że tablica rejestracyjna u pana jest zasłonięta?
Tak było od początku, panie władzo.
No to czemu pan się porusza w taki sposób?
Kiedyś kupiłem tą ramkę i 3 razy później ją oszukałem.
No i trzeba było pięknie, ładnie ją sobie tutaj zamocować.
No właśnie, jeździ się później po krzakach, to
Co? Szanowny panie?
No, o blachę, o jemu blachę nie widać. Blachę ma zasłoniętą, kurwa, kołem, bo tak się kończy, kurwa, jazda na glebie. Ja pierdolę.
Daleko jedziecie?
z Sobótki do Wrocławia. Byliśmy w Sobótce, w Świdnicy, no i lecimy już do domu. Wycieczkowo.
Dokument od tego pan ma?
Nie.
Dobra, to się będziemy opierali na tym, co mamy w systemie.
Tak, tak, w komputerze.
Dobra, wsteczny jest?
Jest.
Przeciwmgłowy tył?
Nie ma. To jest traktor. <laughs>
To nie musi już mieć.
Tak. Ma światła, klakson, kierunki, stop, licznik, apteczkę.
A trójkąt?
Nie.
A gaśnica?
Nie.
No właśnie. No i?
No to takie. Nie ma gdzie tego wsadzić.
No, nie, do plecaka, no gdzie?
<laughs> Gdzie to kurde? Kiedyś widziałem gościa na poligonie, jak miał klucze w plecaku i śrubokręt mu się w płuca wbił z tyłu.
No.
No, także takich rzeczy nie wolno wozić. Ubezpieczony po przeglądzie.
Panowie razem jedziecie?
Tak. Od samego rana.
Od samego rana, to ile kilometrów przed wami? Albo inaczej, za wami.
Jeszcze 144.
To się ładnie bawicie tutaj.
No tak wyjechaliśmy, na szosę wyjechaliśmy pierwszy raz.
Weź jeszcze kolegów. Jak razem jadą, koledzy się zatrzymali, no to ich też tutaj sprawdzimy, jaki to problem.
<laughs> Wszystko mają, wszystko dorośli ludzie.
A tutaj są... A tu sobie, o jest.
A to srak na ptaka.
A?
Ciekawe, czy do nas przyjdzie. Dzień dobry.
Panowie się zatrzymali
My z kolegą, ale do kontroli osobiście sami nie.
To już sprawdzimy.
Nie no, jak razem jedziecie,
Jak już się was otoczyli.
No, to my tam nie będziemy kolegi zostawać, nie?
serce tak
A my tak, ja przypuszczałem, bo wy z tej stacji wyjeżdżaliście, nie? To jest ten patrol?
No tam sobie zawróciliśmy.
No. No, ja tak przypuszczałem, że jak kłady, to tam każdy patrzy.
To raczej nie o to chodzi, że kłady.
No, tylko czy zarejestrowane i w ogóle, nie?
Nie, podziękujcie temu, którego żeście wyprzedzali.
Któremu?
Największemu.
Tira? A co?
Tam nie było.
A na Civicu to...
No, a przecież tam nie, co go wyprzedzali? Na przerywanej my go wyprzedzali.
Tak.
No i co on syfloś? Jakiś stary, jakiś emeryt.
To co on?
No to jest taki kurwa.
No dobra, to teraz mi odpowiecie panowie. Czy to jest fair, że takim małym bździkiem, taką wielką kolubryną wyprzedzacie, no?
No ale jak on jedzie? No on jedzie jak stary taki bździk, nie?
A teraz pytanie za 100 punktów.
Ale on ma większego, no co?
Co wy byście zrobili, jak on by was wyprzedził, no?
No ile?
Też byście
To bym zadzwonił i powiedział, że ma magnes. No.
<laughs>
Tak, 90, koniec.
No. Bo ja na co dzień jeżdżę takim czymś, więc wiem jak jest.
Niektórzy na stówę mają.
No.
No kolega jeździ na tirze, także.
A niektórzy magnesu w ogóle nie potrzebują.
No, stare lery jadą więcej jak stówę, nie? Nie potrzebuję nic.
Wróćmy sobie do czasów wykresówek.
No, przez okienko, nie?
Tak.
Mało to płyt CD się naoglądałem?
Na gumkę się jeździło przecież.
No bo takie samochody te stare na takie strzały gdzieś tu koło komina są najlepsze, nie? Bo nie dotyczy nic, nie? Oni tacho wyrzucają.
To są tak zwane, za przeproszeniem, wiem, że nagrywacie psy ogrodnika, sami nie mogą, drugiemu nie dadzą.
O, dokładnie, tak jest.
Zaraz wam kolega jeszcze będzie machał. Ale on...
Spoko.
Chyba że się ten zatrzyma, to będzie następny do kolekcji. <laughs>
<laughs>
Zaraz będzie, czemu się was czepiamy.
Nie no, bo my większą uwagę zwracamy jak motocykliści, nie? Kłady to już jest takie coś innego, nie? Muszę się tutaj...
Wszystko ubezpieczone po przeglądach.
Nie będę się czepiał.
Mhm.
No, ciepło jest. Ja za chwilę w majtkach.
To jest dobre.
Ja...
Motocykle jeżdżą codziennie, samochody jeżdżą codziennie, a takie no to od święta, no.
Mhm. Chce pan się przejechać?
Nie.
Pojedziemy na boczną, no. Serio, no frajda jest.
Na Zachowice, nie? Na kamieniołomy.
No nie ma problemu, no.
<laughs> Wróć, na żwirownię piaskownię, nie?
Ta, tam jeżdżą chłopaki też.
Polecimy sobie, przejedziemy przez Sambet, a potem Artur będzie miał pretensje, że mu teren rozjeżdżamy, nie?
No. <laughs> Ale tu w boczną na asfalt, no.
No bo ja...
Poczuć wiatr we włosach, kurde. Jest inaczej trochę.
Się wszyscy patrzą, jaką robimy sensację. Mówiłem, kurwa, jak zaczniemy, to nie dosyć, że jedziemy, jest sensacja, to...
A tak sobie popatrzcie na niektóre samochody, jak przyjeżdżają i pasażerowie brawa biją. No,
Ale komu?
no właśnie nie wiem.
Chyba nie nam.
Kto wie?
Spokojnie jedziecie, no to...
Nie no, spokojnie jechaliśmy.
No to widzę, no.
Grzecznie jeździmy, dorośli ludzie to.
Pojechaliśmy po
Byliśmy popatrzeć na ten samolot Richthofena, nie?
Świdnicy.
Tam w parku.
Mhm.
Fajna rzecz. Fajna historia. I szkoda, że w Świdnicy nikt tego nie promuje, bo mogliby zrobić atrakcję turystyczną przecież.
No ale to... Daleko nie trzeba szukać przykładu, czemu we Wrocławiu nie promują.
No co, no tam mogą promować jedynie hotel Monopol i ten balkon, z którego Adolf tak przemawiał i to wszystko.
Politycznego.
O, to nie tylko, szanowny panie. Jakby byli inteligentni, to by wykorzystali to, że remontowali dworzec główny. Wykorzystaliby, że firma niemiecka wystartowała, która miała wszystkie plany.
O proszę.
Wykorzystaliby jeszcze to, że mając plany, ta firma niemiecka, co przystąpiła do tego, oni sobie tylko zażyczyli jednego. Wszystkie dokumenty, jakie znajdą, to są ich.
Ich.
A resztę wam wszystko robimy. Pod dworcem mamy 12 poziomów, z czego 7 w czasie wojny było szpitalem.
Tak? O kurde.
Ostatni 12 poziom jest połączony z międzyrzeckim rejonem umocnionym.
No to grubo.
Ósmy poziom, tylko trzeba uważać, bo szczury jak koty. Butla z tlenem na takie 4 godziny. Nie powiem, w której nawie katedry na Ostrowie Tumskim wychodzicie.
Poważnie?
Wiem, bo sprawdzałem.
Czemu oni tego nie zrobią jako atrakcję własną?
No nie.
No bez sensu, nie?
No.
Przecież takie podziemia, kurde, to piękna rzecz. Kawał historii.
No, wolno jadą, już tam drgają od tego.
Może tam jest złoty pociąg?
No, a wszyscy ło.
Dziewiąty poziom, szanowny panie, to masz kolejkę wąskotorową Wałbrzych-Świdnica do Płocka.
Pod ziemią?
Proponował to z 15 minut postać jeszcze.
Bo tak samo na stadionie się wchodzi koło zegara, nie?
Strzał. Nikt nie wyprzedza.
No to ja panu powiem jeszcze inaczej.
Nikt, kurwa.
Ósmy poziom jest połączony tunelem, szanowny panie, od Zespołu Szkół Gastronomicznych na Kamiennej, gdzie to w czasie wojny też był
No.
Trzy oni mają.
szpital. Narodowy Fundusz Zdrowia na Joanitów, Dolnośląska Dyrekcja Kolei Państwowych, Sąd Okręgowy, prokuratura na Podwalu, Komenda Wojewódzka, Dworzec Mikołajów, tereny dzisiejszego, niegdysiejszego Pafawagu.
To co? No.
Dzisiaj tam są różne firmy. Dworzec nad Odrze i przez dworzec nad Odrze wychodzę, wchodzę do drugiego i pięknie, ładnie sobie idę, włażę do bunkru na Słowiańskiej i tamtędy idę już sobie pod ziemiami aż do, uwaga, żeby pana nie skłamać, Stadionu Olimpijskiego.
Ja pierdzielę.
Ziemię?
Podziemia takie we Wrocławiu, no.
Ja byłem jedynie...
Dolnośląski Urząd Wojewódzki jest połączony.
Mhm. Tam, tak, tam pod spodem było kiedyś otwarte.
Tam są cztery śluzy na terenie Odry, na terenie naszego kochanego miasta Wrocławia. Jedną zamknę, no to otwiera się druga, bo one są tak połączone.
Połączone, tak?
A niemiecka firma, która przystępowała do przetargu, do remontu, do generalki dworca głównego, mają plany, wiedzą, którą śluzę najpierw trzeba zamknąć, żeby tamte się zblokowały i później stopniowo każdą po kolei, żeby z powrotem woda nie wpływała.
No.
To Niemcy mieli kiedyś było, nie?
Ja pierdzielę. To jest inżynieria, nie?
No?
I to przecież tyle kanałów, Odra, Warta, tak? Ślęza i dali radę, no.
No muszą dać radę. W porządku, najlepszego zdrowia, szczęścia, pomyślności, ile wyjazdów, tyle powrotów.
Dziękujemy. Tak jest. I spokojnej służby.
Najważniejsze, żeby zdrowie było. A nam to ja życzę chłodu.
O, chciałem powiedzieć, że tu pani już widzę, że w tym stroju nie za bardzo. Za gorąco, nie?
Właśnie uciekamy do plus 20.
Za gorąco, nie? Znaczy, mi się wydaje, że mini byłoby lepsze dzisiaj. Dużo lepsze.
Tylko w granicach 15 stopni od temperatury otoczenia.
No to wiadomo.
Bo to jest ta manualna.
No.
Dobra, wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Do widzenia.
Spokojnego.
Ja ci jadą trąby, odwraca się, patrzę, jadą. Trąby, mówię, żeby nie brał tego czerwonego. Kurwa, patrzę, wziął.
A ja ich nie widziałem w ogóle, wiesz.
A ja mówię...
Oni na stacji byli i się tak patrzyli.
Tak?
Ja się oglądałem.
Aha, z tej stacji po lewej stronie wyjechali, no.
Tak, i on nawrócił, on powiedział, że nawrócił. I jechał i ten,
Aha.
Ty!
wyprzedzali tira, a ten z tira, co żeśmy go wycięli, pokazywał, że nas ma kurwa zatrzymać.
Tak?
No, jakby myśmy go dogonili, to bym mu kurwa zrobił.
Na radiu mówił? Na radiu mówił?
Nie, na radio, oni radio mają, a pokazywał już.
Na Civicu, nie?
Ale czemu, żeby nas zatrzymał?
No kurwa, przecież tam była ciągła, przerywana, żeśmy go wyprzedzili.
Tak.
A mówi, podziękujcie temu dużemu, tak?
Ciężarówki, no, tego WW.
No to jedziemy go, impost.
Ja mu kurwa za chwilę...
Impost.
Ja mu kurwa za chwilę paczki wszystkie rozładuję, będzie chuj sam się tak.
Słuchajcie, tacy policjanci, tacy policjanci, pozdrawiamy, pozdrawiamy takich policjantów.
Jak już tu jesteście, to dokumenty do kontroli!
<laughs>